Spójrzmy na zadanie siódme. Dla dowolnych liczb a i b zachodzi równość. Czyli tutaj mamy po prostu wzór skróconego mnożenia i to będzie ten wzór. A odjąć b do kwadratu, czyli otrzymamy a kwadrat odjąć 2 razy a razy b, dodać b kwadrat, tylko że nasze a w tym przypadku jest równe a, natomiast b jest równe 2b. Czyli mamy tak, a do kwadratu, czyli a kwadrat, odjąć 2 razy a razy b, czyli 2 razy a razy 2b i dodać b kwadrat, czyli 2b do potęgi drugiej, czyli otrzymamy 4b kwadrat. Wykonajmy sobie tutaj mnożenie, czyli mamy a kwadrat, odjąć 4ab, dodać 4b kwadrat. No i teraz musimy poszukać takiej odpowiedzi. No i taką odpowiedź mamy w podpunkcie D.